Wita Corgigang i Kotka w nowym tygodniu. Zapraszamy na kolejny film. Witają pieski, suczka, Pynkor, gdzieś tam Bobby, Jerunia. Chodźcie tu. Chodźcie. Dziękujemy wszystkim tradycyjnie za komentarze, za lajki, za to, że jesteście, za podbicia, za wsparcia. Dziękujemy bardzo. O czym będziemy dzisiaj mówić? Będziemy dzisiaj mówić o pieskach nowo poznanych, ale na początku zaprosimy może na film Sylwii, na kanał Sylwia Buduje. Mówiła tam o kosztach naszej budowy.
Podsumuję wreszcie koszty tej budowy za dziewięć miesięcy. Zobaczycie, dlaczego były takie momenty, że bardzo narzekałam. Koszty nas generalnie przerosły. Gdybym znała rzeczywiste koszty budowy, tej budowy naszej, to na pewno za tą budowę bym się nie zabrała.
Bardzo zachęcam do obejrzenia. Ten film już obejrzy, był wyświetlany ponad dwadzieścia parę razy tysięcy. Ponad dwadzieścia tysięcy razy był wyświetlany, więc zapraszamy do obejrzenia. Przekonacie się, na co się porwaliśmy. Myślę, że fajny film, dużo komentarzy. Zapraszam serdecznie na kanał Sylwii. A my co? Opowiemy sobie dzisiaj, chodźcie tu. Jerunia, gdzie jesteś? Jerry! Jerry, chodź tu już. Już tu chodź. Opowiemy sobie dzisiaj o wizycie Fado, pieska z sąsiedztwa. Jest to taki e, spanielek, ale ten cicho. Ba! Jest to spanielek, ale to jest inny spanielek, bo to jest ten... Tu mam ściągawkę, zawsze zapominam, który to jest z tych spanieli. Muszę popatrzeć, to jest ta Cavalier King Charles Spaniel, to jest ten. Bardzo fajny piesek. Był u nas, byli u nas sąsiedzi w sobotę wieczorem. I najpierw było spokojnie, bo nasze były na spacerze z synem, więc go nie widziały, więc on sobie tam niuchał, chodził. Wiadomo, wyczuł wiele psów, więc chodź tu, Tipsej, chodź tu, Tipsej, do mnie. Niuchał te psy. No niestety potem zaczął się dla niego bardzo stresujący moment, bo nasze jak wpadły, to go osaczyły, zaczęły go wąchać, lizać, czyli dokładnie zrobiły to, co z naszym kotem. Chodź tu, Tipsej, już! Zrobiły dokładnie to, co z naszym kotem. Był cały wylizany, mokry, trochę spanikowany i no był dość przerażony. Serce mu waliło strasznie. Ja go potem wziąłem do nich tak na podłogę trochę, żeby go sobie tak poniuchały, ale już na rękach, z daleka, no bo to są dziki. No a potem już całą wizytę sąsiadów przesiedział na kolanach, bo Tam mu było najwygodniej, przespał. Przesympatyczny jest to piesek, tuli się normalnie jak do matki, do sąsiadki, do nas też się tak tulił. Straszny jest pieszczoch. Potem się już całkowicie, tak jak mówiłem, wyluzował, więc położył się i zasnął. A nasze po prostu dookoła chodziły, niuchały, Bob skuczał, Tipsej największa, największy po prostu dzik, że go dopadł tam i zaczął tak podgryzać troszkę. Pinkor bardzo spokojny jak na niego, bardzo taki wyważony był w stosunku do tego szczeniaka. Natomiast suczka nie miała już ochoty na zabawy ze szczeniakiem. Suczka raczej skupia się na odpoczynku już. Oczywiście łypała tam okiem i obserwowała, co się działo, no ale to już nie ten stopień zaangażowania co innych psów, a te cały czas go oblegały. Zobaczcie sobie taki krótki filmik z tego wydarzenia.
I co? W temacie, jak zapowiedziałem, jest jeszcze drugi pies. Byliśmy na budowie, właśnie tam kręciliśmy film ostatnio, na który was zapraszałem. I tam jest piękny berneńczyk, suczka. Ma dwa i pół roku. Zapomniałem imienia, no ale to jest jakby mniej istotne. Bardzo przyjazny piesek, tam z sąsiadką sobie porozmawialiśmy. Tak jak mówię, Sunia ma dwa i pół roku. Kładzie się na ziemi tak jak one, z łapami tak do tyłu, tak? <laughs> I po prostu była taka rozbawiona, radosna ta Sunia, więc miejmy nadzieję, że nasze po prostu, jak ją zobaczą, to sobie pomyślą pewnie, że to jest Maszka, chociaż Maszka no, ma już ponad sześć lat, więc już jest starszą sunią, a ta jest jeszcze taka bardziej skłonna, myślę, do zabawy i radosna, więc pieski będą miały po prostu, myślę, tam zajęcie z nią. U sąsiadów wyżej, tam za naszym domem też jest pies i kot, więc towarzystwo psie i kocie jest tam na miejscu dość okazałe. Co jeszcze? Jutro marsz. Zdecydujemy pewnie jutro, czy pojedziemy. Na razie pogoda jest pozytywna, no bo jest wszystko zamarznięte, nie będziemy broczyć w błocie. Jak będzie tak jak dzisiaj, no to super pogoda do marszu. Zapoznałem Was już z trasą w ostatnim odcinku, więc tyle. Jeśli będziemy na marszu, no to na pewno zrobimy jakiś filmik i będziemy się z Wami dzielić tym wydarzeniem. A dzisiaj co? Nagroda. Suczka, cyk. Pynkor, cyk. Bobiczek, cyk. Tipsej, cyk. I jeden dla kogo? No dla Pinkora oczywiście. Oczywiście dla Pinkora. Pan sobie może jeszcze nagra jakiegoś szorcika. Kto tu jest? Są mordeczki. Tam jest aparat. I tutaj jest suczka. I tak to wygląda. Żegna się Dżerunia, Bobiczek, Suczka i Pinkor. Papa.